Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy w Dolinie Śmierci. Jesteśmy w miejscu, w którym kręcili Star Wars Nową Nadzieję. To idziemy na Golden Canyon.
Golden Canyon, tutaj właśnie kręcono Gwiezdne Wojny. Pamiętacie scenę z Nowej Nadziei, kiedy R2-D2 szuka Obi-Wan Kenobi? Właśnie tutaj napadli go Jawowie.
Jest tutaj strasznie gorąco.
Jesteśmy w miejscu zwanym Badwater, zła woda. To, co widzicie za mną, to jest sól, ale jednocześnie jest to najniżej położone miejsce na półkuli zachodniej. Depresja ma tutaj 85,5 metra. Badwater Pool, basen wypełniony słoną wodą, dlatego nie nadaje się ona do picia. Stąd pochodzi m.in. nazwa Badwater, zła woda. Devil's Golf Course, czyli diabelskie pole golfowe, pełne wykwitów ostrych skał solnych. Sól. Około 40 stopni. Musimy wracać.
Kosmiczny. Ale to właśnie tutaj kręcono również sceny z Gwiezdnych Wojen, z Nowej Nadziei. Jest około 14, na zewnątrz 117 Fahrenheitów, czyli mniej więcej około 50 stopni Celsjusza. Przeżyliśmy. Uciekamy stąd. Dante's View. Kolejne miejsce, które wystąpiło w Gwiezdnych Wojnach.